Dzień dobry. Wpływ walorów przyrodniczych i kulturowych na rozwój turystyki. Proszę Państwa, doskonale wiemy, bo już o tym mówiliśmy, że o atrakcyjności turystycznej regionu świadczą walory turystyczne. Walory to jest coś, co sprawia, że chcemy przyjechać w dane miejsce. I teraz, proszę Państwa, te walory możemy podzielić na walory przyrodnicze i walory kulturowe. Czyli walory przyrodnicze, przypominam, to jest coś, co stworzyła natura i człowiek chce pojechać, tego doświadczyć, dotknąć, zobaczyć. Walory kulturowe to jest z kolei coś, co stworzył człowiek i ludzie chcą tam pojechać, żeby to zobaczyć. Pamiętamy również, że oprócz walorów przyrodniczych i kulturowych bardzo ważne są walory zagospodarowania turystycznego, czyli tak naprawdę infrastruktura turystyczna, czyli coś, co sprawia, że ta turystyka jest możliwa, czyli sieć komunikacyjna, baza noclegowa, baza gastronomiczna, czyli po prostu czy turyści mają gdzie się przespać i mają co zjeść. I wiemy dobrze, że ta baza rzeczywiście w Polsce się rozwija i powolutku rozbudowuje. I teraz, proszę Państwa, najwyższy wskaźnik intensywności ruchu turystycznego, czyli co to jest? To jest tak naprawdę liczba osób, które skorzystały z noclegów na 100 mieszkańców danego regionu czy danego województwa. I ten wskaźnik, moi kochani, intensywności ruchu turystycznego najwyższy w Polsce jest na wybrzeżu Bałtyku i w Małopolsce. Tam to świadczy o tym, że tam rzeczywiście turystów przyjeżdża i zostaje na noc najwięcej. Okej, moi kochani, no to spróbujmy to przeanalizować, tak? Czy są walory, które przyciągają ludzi nad Bałtyk? No i no to po kolei Bałtyk. No morze, generalnie morze jest atrakcją i ludzie jadą nad Bałtyk po to, żeby, wiele ludzi jedzie, żeby po raz pierwszy zobaczyć to morze, tak? Więc okej, samo morze, plus piękne plaże. I o tym już mówiliśmy, moi kochani, rzeczywiście Bałtyk ma piękne, szerokie, piaszczyste plaże. No ja wiele razy słyszałam, że nie ma piękniejszych plaż niż nad naszym Bałtykiem, chociaż ja osobiście widziałam równie piękne. Co dalej, moi kochani? Klify. Klify to wysokie wybrzeża, też wiemy, kiedy one powstają wtedy, kiedy tak naprawdę morze kradnie ląd i podcina go. I proszę Państwa, te klify czasem są porośnięte lasem, który tak naprawdę te drzewa widzimy czasem się przewracają i spadają razem z tym osuwającym się gruntem. Natomiast, moi kochani, najwyższe klify sięgają nawet 90 metrów i jest to Woliński Park Narodowy. Dalej, no czyli mamy tak, wybrzeże, piaszczystą plażę, mamy wysokie wybrzeże zwane klifami, mamy, proszę Państwa, wydmy. Wydmy to jest coś, co kupa piachu, możemy powiedzieć, którą przewiewa często wiatr. To jest coś, co oddziela nam plażę od reszty lądu. I teraz, proszę Państwa, te wydmy znowu w Słowińskim Parku Narodowym, jest tam park, czyli są chronione, osiągają nawet 40 metrów wysokości, więc To jest jakby kolejna atrakcja turystyczna. Okej, proszę Państwa, kolejna atrakcja to, uwaga, Mierzeja Helska i Mierzeja Wiślana, czyli takie fragmenty lądu, takie byśmy powiedzieli długie, wąskie półwyspy, które mają za zadanie, one generalnie wiemy dobrze, jak powstają w wyniku prądów przybrzeżnych, które osadzają materiał i one no, są takie długie półwyspy, cieniutkie bardzo, właśnie nazywają się mierzejami. I one, Mierzeja Helska odcina nam, proszę Państwa, Zatokę Pucką, natomiast Mierzeja Wiślana odcina nam Zalew Wiślany. I teraz i zatoka, i zalew nie są najgłębsze. Natomiast sama Mierzeja jest atrakcją, bo to jest, jeżeli jedziemy Mierzeją Helską, to wiemy dobrze, że w pewnym momencie jak staniemy na tej Mierzei, to gdzie nie spojrzymy, to widzimy morze. Więc rzeczywiście dużo ludzi jeździ na Hel, bo to jest niebywała atrakcja. Na obu mierzejach środowisko jest chronione i są tam stworzone parki krajobrazowe. Tam mamy parki narodowe, Woliński, Słowiński, tutaj parki krajobrazowe. Czyli widzimy, że tych atrakcji rzeczywiście jest całkiem sporo. No dalej klimat. No i ja bym osobiście powiedziała, że klimat taką najlepszą atrakcją nie jest, bo nie wiem jak wy, ale doświadczenie Polaków jest takie, którzy jeżdżą latem na wakacje nad Bałtyk, <laughs> że szansa na pogodę to 50%. Będzie albo nie będzie dobra pogoda, w sensie ładna pogoda, bo wiemy, że pogoda jest zawsze, ale nie zawsze jest taka, jakbyśmy chcieli, żeby była. Więc rzeczywiście z tą pogodą nad Bałtykiem jest różnie. Pamiętajmy również, że wpływ morza wpływa, że latem nad Bałtykiem jest nieco chłodniej niż w reszcie kraju. Czyli jeżeli my w centralnej Polsce mamy upały, to nad Bałtykiem raczej tych upałów nie będzie. Co dalej? Musimy wiedzieć, że niestety Bałtyk jest chłodnym morzem. Temperatura tak naprawdę sięga 20 stopni, rzadko powyżej tych 20 stopni, więc biorąc pod uwagę inne morza, no to bym powiedziała, moi kochani, że szału nie ma. Ale i to jest paradoks, że biorąc pod uwagę inne obszary Polski, na przykład góry, Bałtyk ma dużo większe, teren nad Bałtykiem ma dużo większe usłonecznienie. Usłonecznienie to jest czas, kiedy świeci słońce i to słońce nie jest zasłonięte chmurami. I tutaj rzeczywiście statystyki mówią, że tutaj to usłonecznienie jest duże, więc nawet jak jest czasem chłodno, to to słońce jest i mimo wszystko możemy wrócić z nad Bałtyku opaleni, tak? Więc myślę, że stąd też ten popularny parawanik, żeby od tego chłodnego wiatru się moi kochani, ochronić. Kolejna atrakcja tak naprawdę Bałtyku to o wiele czystsze powietrze, bo tam nie ma takiego wielkiego uprzemysłowienia, o wiele czystsze powietrze, które zawiera jod. To jest też szczególnie ważne dla ludzi, którzy mają problemy z tarczycą, więc to też sprawia, że nad Bałtykiem, moi kochani, mamy uzdrowiska, chociażby Ustka, Kołobrzeg czy Świnoujście. Tam jeżdżą rzeczywiście kuracjusze i spacerują i wdychają to czyste powietrze zawierające, moi kochani, J. Okej. Więc już widzimy, że jakby atrakcje przyrodnicze są morze, plaże, klify, lasy, wydmy, co my jeszcze powiedzieliśmy, powietrze, uzdrowiska, tak? A więc wow, no to co nad Bałtykiem można robić? Oczywiście leżeć do góry kołami i wypoczywać, opalać się, jak nas za bardzo nie schłodzi. Pływać w morzu możemy. No, możemy. Dalej, możemy uprawiać kitesurfing, windsurfing. Możemy, proszę Państwa, jeździć na rowerkach. Są tam lasy, fajne szlaki, można jeździć, można biegać po plaży, zdrowe. Można, proszę Państwa, jeżeli między ludźmi się zmieścimy. Proszę Państwa, możemy oczywiście korzystać z uzdrowisk, ale uwaga, możemy zwiedzać zabytki, latarnie morskie, możemy zwiedzać Trójmiasto i piękne zabytki. Ja ostatnio byłam w Gdańsku i wow po prostu, tak? Możemy, moi kochani, zwiedzać Szczecin, więc wiele skansenów, tak więc rzeczywiście jakby walory i przyrodnicze, i kulturowe. I teraz pytanie, czy jest to zagospodarowane? No, domyślamy się, że tak. Domyślamy się, że ilość kwater prywatnych, hoteli, pensjonatów, tego jest dużo i tego jest coraz więcej. Tego cały czas, moi kochani, przybywa. Przybywa restauracje, nie wiem, jakichś food trucków, czyli ta baza i noclegowa, i gastronomiczna rzeczywiście cały czas się rozwija. Oczywiście musimy wiedzieć jedną rzecz, że Bałtyk to sezonowość. To znaczy, że ludzie, którzy żyją z turystyki w tym obszarze, zarabiają tak naprawdę latem. Szczyt sezonu to lipiec, sierpień, czyli wakacje. Nie możemy powiedzieć, że poza sezonem nic się nie dzieje. Dzieje się dużo mniej. Wiemy, że zatrudnienie spada, czyli mówimy o zatrudnieniu sezonowym, dlatego że część restauracji jest zamknięta, nie sprzedaje się tyle pamiątek, nie ma tylu atrakcji, prawda, związanych z wodą, więc rzeczywiście ludzie, którzy żyją z turystyki, muszą tak naprawdę w szczycie sezonu zarobić na utrzymanie tych obiektów przez cały, cały rok. Musimy o tym pamiętać. Okej, czyli widzimy, że rzeczywiście Bałtyk się broni i nie dziwimy się, że tych turystów rzeczywiście jest całkiem sporo. No to idziemy, moi kochani, do Małopolski. No i co mamy tutaj? Mamy tutaj zabytki na liście UNESCO. Pamiętamy, że UNESCO to jest lista Światowego Dziedzictwa Przyrodniczego i Kulturowego, czyli jakby patronuje zabytkom, które są ważne w skali świata. No i co tutaj mamy? No Kraków, proszę Państwa. Ja osobiście uwielbiam Kraków. Jak tylko mogę, to lubię się szwendać po uliczkach Krakowa. I co my tutaj możemy zwiedzić? No Wawel, prawda? Katedra i Zamek Królewski. Dalej możemy przejść na rynek główny i tam mamy Sukiennicę, tam mamy Kościół Mariacki, tam mamy piękną ulicę i Bramę Floriańską, tak? Więc rzeczywiście no, urokliwe jest Stare Miasto, więc mamy Mamy takie atrakcje. Dalej, niedaleko rynku mamy Kazimierz, czyli tak naprawdę dzielnicę, gdzie przeplata się, krzyżuje kultura żydowska i polska. Ja Wam bardzo polecam Kazimierz, bo dla mnie to jest rzeczywiście, wstyd przyznać, ale niedawno odkrycie i po prostu szwendać się tamtędy dla mnie uważam wow, rzeczywiście coś fajnego, polecam. Moi kochani, idziemy dalej. No, Kraków generalnie jest uznany za kulturalną stolicę Polski. Jest tam szereg festiwali, koncertów, różnych imprez cyklicznych, Festiwal Kultury Żydowskiej, Wianki, więc rzeczywiście, rzeczywiście w Krakowie bardzo, bardzo dużo się dzieje, więc pewnie każdy z nas był i pewnie nieraz jeszcze będzie. Okej, ale Małopolska to nie tylko Kraków. Moi kochani, to również nieopodal kopalnia soli w Wieliczce i Bochni. Znowu zabytek na liście UNESCO, tak? Więc musimy mieć świadomość, że no znowu chyba większość z nas tam była. Jest to piękna, zabytkowa kopalnia. Wiemy, że nawet możemy w tej kopalni przenocować. Takie organizowane są wycieczki i pewnie większość z Was na takiej wycieczce była. Dalej architektura Kalwarii Zebrzydowskiej. Dalej, proszę Państwa, szlak architektury drewnianej, kiedy mamy kościoły, jakieś dworki, skanseny, więc rzeczywiście tutaj się dzieje. Dalej, moi kochani, urozmaicona rzeźba terenu, tereny wyżynne, tereny górskie, proszę Państwa. Mamy tutaj Małopolska to również i województwo, i zahaczamy o Karpaty, mamy Tatry nieopodal, tak? Z najwyższym polskim szczytem Rysami, z popularnym Giewontem, tak? A więc no nie dziwimy się, że ten obszar również jest bardzo, bardzo atrakcyjny turystycznie. Ja myślę, że inne regiony też się bronią i inne regiony Polski też, moi kochani, walczą o tych turystów, bo wiemy dobrze, że na turystyce jak najbardziej można robić pieniądze poprzez, powiedziałam, wynajmowanie noclegów, karmienie tych turystów, organizowanie im atrakcji, przejazdów, sprzedawanie pamiątek i szeregu, pokazywanie folkloru, tak? Szereg różnych atrakcji można przygotować i pamiętajmy, to nie tylko Bałtyk, to nie tylko Małopolska, to również Mazury, to Sudety, więc rzeczywiście tych obszarów Polski, to Roztocze, więc cała Polska jest piękna. My tutaj mówimy o tych obszarach, które charakteryzują się najwyższym wskaźnikiem intensywności ruchu turystycznego. To jeszcze raz powtarzam, Bałtyk i Małopolska. Dziękuję. Temat znowu króciutki, przyjemny. Troszkę powtórka z tego, co było. Ja i pies Brony, który dzisiaj był bardzo spokojny. Życzymy Wam udanego popołudnia.